dziewiątego maja o godzinie dziewiątej w szkołach średnich w całej Polsce rozpoczęła się matura Anno Domini dwa tysiące. Pierwszy dzień to oczywiście egzamin pisemny z języka polskiego. Jak twierdzą zgodnie nauczyciele, w tym roku tematy nie były trudne, ale jak zawsze wymagały kompleksowej wiedzy z przedmiotu i umiejętności jej zastosowania w swojej pracy. W wolsztyńskich szkołach średnich, to znaczy w Liceum Ogólnokształcącym, Liceum Ekonomicznym i Handlowym, uczniowie mieli do wyboru cztery tematy przygotowane przez Kuratorium Oświaty w Poznaniu. Pierwszy wymagał przywołania tych utworów, które stanowiąc dziedzictwo przeszłości, kształtują poczucie narodowej tożsamości następnych pokoleń Polaków. W drugim temacie należało omówić wybrane przez siebie utwory kopiujące rzeczywistość bądź kreujące nowe światy. Trzecim trzeba było określić obraz człowieka, jaki stworzyła literatura dwudziestego wieku, a temat czwarty to interpretacja i analiza wierszy Władysława Broniewskiego i Józefa Barana. Ogółem w Wolsztynie do matury przystąpiło trzystu siedemnastu abiturientów. Był to przedostatni egzamin maturalny według starych zasad. Za dwa lata nowa matura, która będzie jednocześnie egzaminem wstępnym na wybraną uczelnię.